Talk about some alibis for my players and everything, but we played today like uh, with, with six players, and it's really hard against one one of the most po powerful and aggressive team in the league.
Nie mam zamiaru narzekać czy też płakać, ale każdy widział, że miałem do dyspozycji tak naprawdę tylko sześciu graczy z pola, a musieliśmy się dzisiaj przeciwstawić jednej z najlepiej grających i agresywniej drużyn w lidze.
And we had some our moments, maybe we can in substitution complicate the goal, but in every moment they were faster, one meter they were.
Mieliśmy co prawda dobre momenty, staraliśmy się przeszkadzać rywalom, ale oni byli cały czas krok przed nami.
Chcieliśmy bardzo podziękować licznie zgromadzonej publiczności, która przyszła oglądać dzisiejszy mecz z zespołem z Leszna. Cieszymy się, że robi się coraz lepszy klimat na futsal w Bochni, chodzi coraz więcej osób. Widać, że jesteśmy tutaj wspierani przez lokalną społeczność. Jest to bardzo miłe, bardzo fajne. Dużo zespołów przyjeżdża z okolicznych miejscowości. Bardzo jesteśmy im wdzięczni i, i pokazujemy na parkiecie pełnię, pełnię charakteru, oddajemy pełne serce, żeby, żeby pokazywać, oddawać jakość i, i poświęcenie za ten klub. A co do, co do meczu, no to trafiliśmy na naprawdę bardzo wymagającego rywala. Było to dla nas bardzo ciężkie spotkanie. Zespół z Leszna ma dziesiątkę naprawdę mocnych zawodników poukładanych zarówno jakością piłkarską, jak i taktyczną, więc ciężko było nam się dzisiaj im przedstawić. Wydaje mi się, że może, może to jest tylko i wyłącznie gdybanie, gdyby dwóch naszych kontuzjowanych zawodników zagrało w dzisiejszym meczu, może byłoby troszkę łatwiej, ale nie musiało być, więc nie, nie chcemy tego zwalać na, na karb tutaj jakby sytuacji kadrowej. E, Trafiliśmy naprawdę dzisiaj na, na taki ciężki, ciężki e, zespół, więc e, myślę, że nie załamujemy się po tej porażce, bo e, graliśmy ostatnio bardzo, bardzo ciekawe mecze. Nie może być tak, że jedna porażka gdzieś nas tutaj jakby wytrąci z naszego celu, którym jest nadal walka po prostu i dostanie się do playoffów. E, Chcemy dalej pracować, chcemy dalej się rozwijać jako zespół. Na następny mecz już będziemy prawdopodobnie w, w całym składzie, więc, więc powinno być już troszeczkę łatwiej. A dzisiaj no, ogromne gratulacje dla, dla zespołu z Leszna, bo, bo naprawdę pokazali tutaj kawał dobrego futsalu w Bochni i, i, i myślę, że z taką grą to mają duże szanse, żeby, żeby namieszać w tym roku w, w czołówce medalowej. A, a jeśli chodzi o nasz zespół, to daliśmy po prostu serce i walkę w sześciu. Nie odstawialiśmy nogi, nie odstawialiśmy jakby serca i, i myślę, że to jest tutaj warte podkreślenia i, i godne uwagi z naszej strony, więc no to tyle. Dziękuję bardzo.
Trafiły na siebie dzisiaj dwa dobre zespoły, ale trochę ranne. Ranne w sensie takim, że nie w pełnych składach. U nas brak Marcina Firańczyka i na rozgrzewce niestety uraz Slawy Korzymiaki, a w drużynie gospodarzy Sebastian Leszczak i, i Kamil Surmiak. I myślę, że te absencje po stronie gospodarzy chyba trochę bardziej się odbiły, bo my mieliśmy dziewięciu zawodników dzisiaj w polu, a, a gospodarze tylko siedmiu.
Co nie znaczy, że to było łatwe spotkanie i wynik, który, który osiągnęliśmy, był łatwy, tak? Muszę powiedzieć, że zagraliśmy dobre spotkanie, byliśmy dobrze przygotowani taktycznie, wiedzieliśmy, że jak otworzymy wynik spotkania, to drużyna gospodarzy będzie grała z lotnym bramkarzem. Byliśmy przygotowani na warianty lotnego bramkarza, no ale uczulałem na, <laughs> na podania Pereiry i, i, i granie w środku Cabalcety. No jednak te dwa rzuty wolne, może nie straciliśmy bezpośrednio z przewagi, ale rzuty wolne e, spowodowały to, że te dwie bramki straciliśmy. No ale mieliśmy pomysł na tę grę, mieliśmy grać długo w ataku, e, utrzymywać się przy piłce. Wiedzieliśmy, że to przygotowanie fizyczne na pewno będzie po naszej stronie i, e, i, i tak też się to stało. Bardzo długie akcje, bardzo cierpliwe. Świetna finalizacja tych akcji powodowała to, że potem odskoczyliśmy, już mieliśmy bezpieczną, bezpieczną przewagę. To nie był łatwy mecz, bo drużyna gospodarzy ma naprawdę świetnych, jakościowych zawodników, ale, ale muszę jeszcze raz pochwalić swój zespół za, za to, jak wyglądał i fizycznie, i taktycznie, i jakościowo w tym, w tym spotkaniu. Teraz dobrze by było poleczyć urazy i, i z naszej strony, i ze strony gospodarzy przystąpić już trochę pełniejszych składach, a szczególnie życzę to gospodarzom, bo nie jest łatwo naprawdę grać w siedmiu. Ale też jest taka liga, no musimy być na to przygotowani, że te urazy czy kartki będą się zdarzać.
No, dzisiaj było spotkanie dla kibiców. Myślę, że tak dużo bramek e, strzelonych. E, tak łatwo nam wydalась pierwsza połowa. Strzelili bardzo szybko bramki i już e, e, drużyna przeciwnika mała wycofywać piątego e, lotnego bramkarza. No i e, wiedzieliśmy o tym i co bardzo jakościowa ta jest drużyna, co jest takie zawodniki jak Biel, e, Cabalceta i bardzo wychodziła ta przewaga. Potem e, po przerwie pogadali, trener powiedział, jak grać i myślę, że druga połowa już była lepiej wyglądała w bronie proti lotnego.